Witajcie serdecznie moi widzowie. Dzisiaj przygotujemy sobie pizzę neapolitańską, którą każdy z Was będzie mógł odtworzyć w domowych warunkach. Pokażę Wam, jak zrobić najlepszy sos do pizzy neapolitańskiej oraz delikatne i pełne smaku ciasto, które zachwyci każdego, kto spróbuje. Oprócz tego pokażę Wam, jakich składników ja używam do mojej pizzy. Kiedy mamy już wszystkie składniki, musimy przygotować Poolish. Jest to zaczyn, który fermentuje od 16 do 24 godzin. Aby go przygotować, wlewamy do pojemnika 200 ml wody. Następnie rozpuszczamy w niej nasze drożdże oraz miód. Kiedy wszystko dokładnie się rozpuści, wrzucamy 200 g mąki i dokładnie mieszamy do uzyskania gładkiej masy. Następnie zamykamy pudełko i zostawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Po upływie godziny wkładamy na 16 do 24 godzin do lodówki. Kiedy nasz Poolish jest gotowy, wyciągamy go na godzinę z lodówki, aby wrócił do temperatury pokojowej. Do następnego kroku potrzebować będziemy miksera. Do miski miksera wlewamy 150 ml wody i wrzucamy nasz Poolish. Ustawiamy pokrętło miksera na 1 i czekamy, aż Poolish całkowicie rozpuści się w wodzie. Dodajemy naszą sól, a następnie stopniowo wsypujemy 300 g mąki. Kiedy cała mąka znajduje się w mikserze, stopniowo zwiększamy obroty na najwyższe i miksujemy przez około 8 do 10 minut, do momentu uzyskania jednej gładkiej kulki. Następnie przykrywamy ściereczką i zostawiamy na około 10 minut wewnątrz miksera. W tym momencie tworzymy silną siatkę glutenową w naszym cieście. Po upływie 10 minut stopniowo dodajemy 10 ml oliwy z oliwek. Włączamy obroty na najwyższe, wyłączamy mikser i przerzucamy naszą kulkę na blat. Teraz musimy sprawić, aby nasza kulka była gładka i zbita. Zwilżamy delikatnie ręce w zimnej wodzie i szybkimi ruchami wkładamy ręce pod ciasto, ciągnąc je do góry. Następnie ciągniemy, zawijając boki do środka. Powstaje nam gładka kulka, którą zostawiamy do wyrośnięcia na kolejną godzinę. Po upływie godziny dzielimy ciasto na 3 270-gramowe kulki, pamiętając o tym, że każda kulka musi być szczelnie zamknięta. Jeśli ciężko Wam uformować kulki, bo zbyt mocno kleją się do rąk, możecie użyć minimalną ilość mąki. Gotowe kulki wkładamy do pojemnika i zostawiamy do wyrośnięcia na ostatnie 2 godziny.
Godzinę przed rozpoczęciem pieczenia musimy nagrzać kamień w piekarniku. Taki kamień bardzo łatwo można dostać w niektórych sklepach lub na Allegro. Piekarnik ustawiamy na maksymalną temperaturę. Ja używam opcji podwójny grill i 270 stopni. Teraz możemy zabrać się za nasz sos pomidorowy. Najlepszy sos pomidorowy to najprostszy sos pomidorowy. Aby go przygotować, potrzebować będziemy 400 g posaty pomidorowej. Ja używam pomidorów Mutti, ale najlepiej sprawdzą się pomidory San Marzano. Do pomidorów dodajemy kilka świeżych liści bazylii oraz odrobinę soli do podbicia smaku pomidorów. Wszystko mieszamy łyżką i mamy gotowy świetny sos. Kiedy mamy już nagrzany piekarnik oraz ciasto już wyrosło, bierzemy szpatułkę. Jest to niezbędny element, bez którego pizza nam się nie uda. Nakładamy na nią odrobinę mieszanki semoliny z mąką typ 00 i podsypujemy nią naszą kulkę. Jest to bardzo ważne, ponieważ zależy nam, aby ciasto nie przywarło się do pojemnika, co skutkowałoby jego zepsuciem i zmianą kształtu. Kiedy uda nam się podnieść naszą kulkę, przerzucamy ją na wcześniej naszykowaną górkę semoliny. Następnie obtaczamy z każdej strony w mące. Nasze rozciąganie zaczynamy od naciskania na środek, wypychając powietrze na boki. Następnie obracamy nasze ciasto do góry nogami i znowu wypychamy powietrze na boki. Bardzo ważne jest, aby nie dotykać brzegów. Kiedy nasze ciasto jest już odpowiednio rozciągnięte, pozbywamy się nadmiaru mąki, który mógłby spalić się podczas pieczenia. Na rozciągnięte ciasto nakładamy około 100 g sosu pomidorowego i wkładamy je do piekarnika na około 3 do 4 minut. Dopiero kiedy nasze ciasto jest już lekko upieczone, nakładamy ser mozzarella, który wcześniej pokroiłem na kawałki i odstawiłem do odsączenia, aby pozbyć się nadmiaru wody, przez który pizza wyszłaby wodnista. Smarujemy nasze brzegi oliwą z oliwek, aby były złociste i chrupiące. Wkładamy do piekarnika do momentu, aż mozzarella zacznie bąbelkować. To jest znak, że pizza jest gotowa. Pizzę pieczemy w piekarniku dwa razy, ponieważ nagrzewa się on tylko do temperatury około 270 stopni Celsjusza, a nie 450, tak jak w piecach kamiennych. Gdybyśmy piekli ją tylko raz, ciasto byłoby surowe, a mozzarella spalona. Po wyjęciu z pieca na naszą pizzę dodajemy pozostałe dodatki. Szynkę prosciutto oraz świeże pomidorki koktajlowe. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zjeść nasze dzieło i delektować się tym smakiem. A Was, widzowie, zapraszam na kolejne odcinki i zachęcam do subskrypcji kanału oraz do obserwowania moich kont w TikToku.